Cześć i witam cię widzu bardzo serdecznie w ósmym odcineczku z Call of Duty dwa. Yy, słuchajcie, pogoda, pogoda nam dalej doskwiera, nie jest nic lepiej. Yy, nie wiem jak w Polsce, bo jak ktoś nie wie jeszcze, to ja w Polsce nie mieszkam. Yy, w Holandii aktualnie są trzydzieści dwa stopnie, także jest skwar totalny. Yy, <laughs> ciężko się po prostu siedzi, ciężko się cokolwiek robi. Jest masakra, nie? Także dajcie znać, ile macie stopni w Polsce. Jeżeli podobnie, to, to łączę się w bólu. No nic, dobra. Słuchajcie, ciśniemy. Zimny monsterek mi tu towarzyszy po boku, także będę się wspomagał pewnie nim troszkę. Bo na sucho w takiej temperaturze to jest katorga, słuchajcie, katorga. Dobra, osiemdziesiąt siedem Fahrenheita, słuchajcie, tutaj koledzy mają podobnie. Douczyłem się i osiemdziesiąt siedem Fahrenheita to jest około właśnie trzydzieści stopni. Tunezja. Kurde, mówię, pięć D, słuchajcie, to jest pierwsza gra pięć D, nie? Odczucia z giereczki czułem normalnie. Tu trzydzieści stopni, u mnie też trzydzieści stopni, także wszystko się zgadza. Jedyne co to brakuje piachu między zębami spod czołgu. Oho. Już idę, czekaj ta, chłopaki. Łez. Ja to świeżo po pracy nagrywam, także drewienko może być letkie. O! YouTube to taka moja druga praca, kurczę, wracam. Wracam z tej pierwszej. Od razu idę coś zjeść, a czasami nawet nie i od razu zasiadam, zasiadam do nagrywania. Tak o. Także znalazłem swoją taką drugą pracę. <laughs> Baraburyn. Zaczyna się, kurde. Ja, ja mówię, a bez kitu chyba. Chyba jak się zakończy seria, to, to zrobimy sobie jakiś, jakiś odcinek podsumowujący Call of Duty dwa. Sanideta i Baraburyn będzie tytuł. Prawdopodobnie. Spadać spod tego działka, chłopaki. Nie ma co kampić tutaj. Dobra, właściwie co musimy zrobić? Musimy przejąć punkt obserwacyjny wroga. Dobrze, dobrze, dobrze. Ja w ogóle mam wrażenie, czy to jest ta sama mapa. W poprzednim odcinku uciekaliśmy, a teraz wracamy do tej mapy, co? Czy jakieś dziwne wrażenie mam? Nie wiem, w sumie te budynki wyglądają wszystkie podobnie, więc... Zwłaszcza te luci. Identyko wypisz maluć sami wszyscy. Ej! Z tymi granatami to tam się uspokój.
Ej, ej, ej. A skąd on się tam wziął? Pominąłem go? Czy sobie przybiegł po prostu znowu? Od plecków jakoś. Dobra. Te, e! Wariat. Ogarnij kuwetę. Gdzie on już tam jest jeszcze jakiś, słyszę, Jerry'a. Jeden ogarnięty drabinę postawił. Dobra, i mamy to. Aha. I znowu, <laughs> słuchajcie, znowu czyścimy działa, nie? To jest po prostu też dobre. Cały czas nic, tylko działa oczyszczamy. <clears throat> I to w każdym odcinku, nie? Bez kitu. Tak, to jest chyba to samo miejsce, nie? Tutaj właśnie kapitan Price zaciapał tego gościa ręką. Tak mi się wydaje przynajmniej. A po prostu mapa jest bardzo podobna, bo nie chciało się robić im innej. I ta sama nie jest, tylko jest trochę przerobiona. Przecież tam też jest podejście do góry. No ale jakiś wymalu chyba ta sama mapa. Tylko inne, niektóre przejścia są pozamykane, a inne pootwierane. Także kurde, twórcy, lenie. No. Tu nam się samochód rozwalił w poprzednim odcinku i tu nam plecy zrobili, tu stały snopy i właśnie plecy nam zrobili, nie? Dobra. Ja sobie na podgląd zerkam, nie? Kurde, mam monitor, słuchajcie, to, to sobie teraz zerkam na podglądzik. Nie było sytuacji, że na przykład nie odpaliłem nagrywania albo coś i gadam do siebie, nie? Sam. Dobra. No i kurde z tymi granatami, no. Co mam za drugą broń? A, Enfielda. Ła! Ale mi lepca sprzedał. Wyjdź mi z tego działka. Look out grenade. Ty, kto normalny rzuca granata przeciwnikom pod nogi i mówi uważajcie, granat leci. Beka trochę. Dobra. W plecki mnie tu obija dziad. Corporal Smith. Dobra, jedna mamy oczyszczone, jeszcze trzy. Tu snajpery w ogóle jakieś. Saniteta. Ja powinienem sobie gdzieś chyba jakiś licznik zamontować, co? W rogu na przykład i liczyć, ile tego jest ogólnie.
Wiecie, tak... Nie wiem, na przykład w prawym dolnym rogu, kurde, Saniteta i jakby ktoś powiedział Saniteta, bym sobie klikał tam jakiś guzik na przykład. I by tam się, się, się liczyło, ile już razy powiedzieli Saniteta na przykład. Czy też Baran Budyn. W sumie muszę sprawdzić, co w ogóle to znaczy. Nawet nie, nie wiem. A to chyba dość istotne w tej grze. Mam takie wrażenie przynajmniej. A to nasz czołg, dobra. No, musimy pewnie poczekać, aż on sobie go rozwali tam. No strzelaj. Angel. No. O, żeś strzelił, hopie. Wow, dobra. Trafił. Co? Ty, czołg do niemu strzelał chyba, co? Czy mi się wydawało? Really, nigga. Łap tam. Zęby. Tamten chyba zwiechę za po co? Stał pod działkiem, widział mnie, ale nie strzelał. Coś palone było. Tam chyba. Tego szkopa. O, patera ogarnął dopiero. Dobra. A... Co? Aha, dali sobie takie jedno działko z dupy, które się nie liczy do celu. Spoko, spoko. Wiadomo, że bez czołgu, kurde. Ja jestem tutaj takim czołgiem. Wjeżdżam w ogóle bez żadnych konsekwencji. To nasz. Nie. Poczekaj, przoduję. Dobra, dzięki. O, tam się posypały fragi, co? Bo tak... O kurwa, granat. Ej, widzieliście to? Pod nogami mi granat wybuchł, się nic nie stało. Kozak. Już bym pewnie deadnął, nie? Na sto procent. Nie, co? Czekaj, mordo, mi słońce w oczy świeci. Ała. Granat. Ja spokojnie tak długo wybuchałem, że człowiek naprawdę pół mapy zdąży przebiec. Dobra. <clears throat> Całe szczęście N P C nie wiedzą, jak gotować granaty, bo jakby gotowali, to <laughs> by była kaplica, nie?
O, no my tu przejeżdżaliśmy samochodzikiem. To wypi-, wypisz małe cała mapa. No i co jest śmieszne, w poprzednim odcinku, w poprzedniej misji uciekaliśmy, uciekaliśmy z tego miasta. A teraz się tu strzelamy, odbijamy to miasto. Nie wiem, nie wiem po co w ogóle. Jaki jest tego sens. No, zobacz. O. I believe I can fly. <laughs> Dobra, polecieli. Zostali pyrkie podnożki.
No time to rest, lads. Let's secure the area. We've got to be ready for any counterattacks.
E, oddaj to działko. Nie umiesz operować tym. To the right. Reinforcements. Ja pierdzielę, leci ze jak z wodospadu, nie? Bez kitu.
And come back anytime, you Jerry bastards! We'll be waiting for you!
Ja, ja, na się wol.
Looks like that's the last of the Huns, eh, Dibs?
Rudy nie fikaj, bo dostaniesz kiedyś lepca i zmyjcie cię z planszy. siedemdziesiąt dziewięć stopni Fahrenheita. Słonecznie, lekkie wiatry. Tunezja, trzydziestego marca. No bo tych bazgorów w sumie nie, nie będę czytał. Sierżant John Davis. A, spacja nie działa.
Sir, are we there yet?
Trzeba myszką kliknąć.
Stop asking and watch for Jerry's.
Mat Mata. E Matea Matczak. Oficjalnie pozamiata.
I've got a real bad feeling about this. You keep your bad feelings to yourself. Just keep your eyes on the road, Private. We're almost on me!
Kurwa, jak penisie jeździ.
It's an ambush!
Który to w nas wjechał? Enemiacy czy to, czy to nasi? W końcu, bo już nie przyuważyłem. Widziałem, że Price mi się tam, czerwony beret Price'a mi się zaświeci przed oczyma. Nie, to chyba, chyba jakaś zasadzka właśnie taka była. Przekminiona przez Volksdeutsche. Bo już z R P G-iem tu stali przygotowani. Także taki mieli plan. Chłopaki. No niestety się nie uda chyba, co? Chyba, że mi przyfanzoli zaraz z R P G. Prosto w cymbał. To się wywina do góry nogami. No i co on? Poszedł tam i co? Dobra. No i w ogóle tam przygarnąłem P czterdzieści, bo ten Thompson za mało pocisków ma.
Ten Pa. Ej, chciałem odrzucić granat. Ej, tu się nie da odrzucać granatów. Ej, przypał. Down. No down po prostu, nie? <laughs> Wbiegł perfidnie w granat. Ja chciałem zrobić mu trollę i odrzucić chciałem. <clears throat> No nie pykło. Bot mnie porobił granatem. No, lobo. No, ej, co? Weźcie, spadajcie w ogóle do... Bo się rozkojarzyłem przez ten granat teraz. Ale Ziz. Poszedł ze teraz jak cholera. Nie mogłem nic trafić. Dobra. Powoli. Spadaj z tym R P G. Ty we, we, we. Ledwo, że mucik. Albo i że mnie ucik. <laughs> Co jest? Kurde, spadam stąd. Uciekaj. Zostawcie ich i chodźcie stąd. Do skrzynki. A w dupę mnie smutnita. Biorę normalną gajwerę teraz. I nie trafiam dalej. Uff. Ale zys. Nie no, to jest kaplica w ogóle, co tu się dzieje? Ja nie mogę nic trafić. Dobra, powoli. Nie ma co się śpieszyć. Bo ja tak mam tak, że jak się raz wywalę już, to już tak wiecie, szybko chcę doraszować do tego momentu, w którym byłem przed, przed zgonem. And that's my problem. Dobra. Co? No. Wypadł z baru. Dobra, jestem P czterdzieści. No dawaj to. Dziodu. Nie, przyładuję sobie. Co to, czołg? Czołg? Czy to gościu z działem? Działem, w sensie działkiem. Dobra, chyba dostał dzynglasa, co? Jo. Śpi. Słodki snów, mordo.
Yy, o Jezus, ale się traf dupiłem. God damn it, no. I w tym odcinku mam więcej zgonów niż przez całą serię, nie? O, dobra, zapisało się. Jesteśmy w domu. Całe szczęście. Pa, no i teraz nie wyjdzie, nie? Zacznę podjeżdżać, dopiero wylezie. No właśnie. Gra jest chamska, że takie rzeczy robi. Jezu, przez ten dym nic nie widać. Przestań nawet granaty rzucać. Bo się kurzy. Ty. Dam zaraz Ainteta. U! Ale dostałem. Kurde, w ogóle oni biją. Jakoś więcej mam wrażenie. Ci tu nie nasz. Ja myślałem, że to nasz. Nam pomaga. Dobrze. Bo już bym chyba glebę zaliczył kolejną mnie. Bo mi się pyski skończyły. Clear the mat, mat mata. Jebać telewizję polską. Jacek Kurski, chuj ci w jąsło. Matmata. Matmata dobry jest. W ogóle. No i zobacz, no, znowu. Masz tam łódkę i kart kartofla. Trafiłem? Nie, obok. Kurde. Ale chyba blisko było, co? Dobra, trafiłem. Luksus. Poczekałem, aż sobie smok zejdzie. Co tu się wydarzyło znowu? Kombel mnie zaciukał z kolby, nie? To bym chyba wyszedł z siebie. Wyjdź z tym kartoflem. Auć. To nie. To kaplan Connolly. Co się w tańcu nie pierdoli. Dobra, bo przeklinam za dużo. Tak nie wolno. Ty, ma granat gotowany raz, raz. Kurde, myślałem, że do czołgu wpadło. Ale byłaby beka, nie? Jakbym tak trafił. Co właściwie musimy zrobić? Pewnie smoka rzucić, co? Którym się smoka rzuca? Poczekaj, mordo, muszę ogarnąć, którym się smoka rzuca. No nie ogarnę.
Dobra, ogarnąłem. Może jakiś sierpek jest, czy coś. Dobra. A I Q dwieście. Porobiony. Co nam to dało? Gówno nam to dało. Chyba że oni gdzieś tu otworzą jakieś przejście zaraz. Czy nie? Nie wiem. Aha, ja po prostu chyba tu musiałem przyjść, co? Tak mi się wydaje. Pendejo. Ty, to coś za mnie dało w ogóle. Ty od samego początku źle szedłem, czy co? No jestem blady zaraz w tym momencie. Kaja mam iść. Ej, chłopaki. Bo oni w sumie łażą za mną. Ale tak do końca to nie wiem, gdzie mam iść. To jest przypał trochę. Ej, no nie. No ej, pomóż ta. Kurde. Bo się zdenerwuję. Zaraz. Czekajcie, może tam podbiegnę do tego czołgensa, co? A, no przecież. Pendejo. No wiecie, czas antenowy <laughs> trzeba zająć, żeby dłuższy odcinek był. Do tego te liczne zgony. I bieganie po mapie bez celu. Nie no, świruję. Z wyskoku. Ała. Jedź, jedź, to i tak ci nic nie da, bo ci strzelającego zdjąłem. Strzelca w sensie. Reloading. A, schowałem się. A, tu chyba jeszcze samoloty niszczyli właśnie, coś, coś mi się tak kojarzy. Nie wiem, że w tej misji czy w kolejnej? Nie mam pojęcia. Bo ostatni raz, kiedy ja w to grałem, to było łoluju. Ile czasu temu. Ja patam. Saniteta ci dam zaraz. No co jest? Ty, mój czołg do mnie rypał znowu.
Odsuń się. A, jest już działo przeciwlotnicze. Chyba nie wiem, czy to w tej misji było, czy w kolejnej. I czy w ogóle. Masz tam sign. No ty durniu rudy. Dobra. Trzeba wszystko sprawdzać, żeby nam pleców nie zrobili. Anti-aircraft. Dobra, jest. No to chyba jednak w tej misji. Uuu. Ty, no ja rozumiem, że może nie być efektywne, nie? Ale... Ale żeby aż tak? Co? Już tu gówno nic nie bije. Zaraz umrę jeszcze. Spadaj z tym granatem. Cherries. Blueberries. Białe kaski robią las. Ej. Pociski mi się skończyły z wrażenia. Już, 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 już. Tylko mówcie kaj... Gdzie ta pała? To mi w plecy strzelała. No i przez niego, kurde, mnie tu samoloty przeleciały, no. Trzeba celownikiem strzelać bez, bez... Yy... Tak, trzeba celownikiem strzelać. Input lag mózgu. O, kurde, wolność działo wraca. Jest przypał. Zostanę po dupie zaraz.
Well done, lads. Search the area for intelligence and gather up the rest of these supplies.
Ladies and gentlemen, good job.
Prepare to move out in two hours.
Love job.
Dismissed.
Love job, good job. Yeah. Uuu. A, odblokowaliśmy, ale nie zakończyliśmy jeszcze brytyjskiej. Dobra, słuchajcie, to na tyle w tym odcineczku. No co, jeżeli się spodobało, oczywiście dajcie komentarz, łapeczkę i tam, tam subskrybera, jeżeli chcecie, bo ogólnie na sto subskryberów będzie losowanko na, na P S C na sto złotych, także tak zachęcam do subskrypcji i będzie mógł oczywiście każdy wygrać, także bez zależności kto ile czasu subskrybuje, a nie takich innych głupich jakichś wymysłów. Także zachęcam do subskrypcji i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!